Cześć, tu Futrzakk i to następny odcinek Zagrajmy w Limbo na konsoli PlayStation 3. Właśnie płynęliśmy po beczkach do góry i teraz nam ta woda, co nas podnosiła, zrobiła jakiś strumyk. Zobaczymy, co teraz muszę tutaj wykombinować. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem zeskakując, zaraz sprawdzimy. Tak, dobrze zrobiłem zeskakując. Dlaczego tak często ginę? Teraz zauważyłem, że często ginę. Ginę często, ponieważ nie lubię czegoś pomijać. W tej grze chyba nie ma jakichś różnych takich jakichś znajdek, żadnych monet, żadnych innych śmieci. Ale po prostu przyzwyczajenie... Co to jest? Nie wiem. Nie lubię pomijać żadnych rzeczy. Aha, już wiem, co mam zrobić. Ale teraz mi się chyba już nie uda. Utopi mnie. Żegnamy. Gul, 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 gul. Tak, już wiem, co mam zrobić. A więc idziemy. Nie lubię pomijać żadnych. I po prostu przyzwyczajenie trzyma mnie od innych gier. Na przykład God of War były jakieś tam piórka Feniksa, rogi Minota. Co to tak podskoczyło? Nie widziałem. Nie wiem, może jakiś bóg. Oj, nie wiem, czy mi się uda. Daj, ściągniesz tą bańkę. Ciągniesz ją tam. Albo pchasz. A nie, ta bańka specjalnie tak ten. Wow. Ta bańka specjalnie tak plunęła do mnie do góry. Ja mam ją wtedy zablokować, żeby mieć czas ją tam podnieść. Zaraz łańcuch pęknie. No. Nie wchodź na nią. I czekamy. Ale cisza.
Boję się, że to mi się tutaj wyleje. A nie. Aha, jest teraz zrównoważone. Aha, no tak. O, jakie to jest łatwe, ja o tym nie pomyślałem. To nie jest łatwe. Tak, jest łatwe, naprawdę, bardzo łatwe. Ale co nie zdajecie sprawy jak. Nie wiem, dlaczego to zostawiłem. Myślałem, że coś się zmieni. No, teraz się zmieni dopiero. Tak mi się wydaje. Tak, i teraz tam się zmieni poziom wody, a tu już nie będę mógł wrócić. Wow. Nie złapało mi się. Teraz jak to zaaktywuję, to nie będę mógł wejść zarazem na tą lewą beczkę. No jestem ciekawy. Bo nie można usunąć wody z tej lewej beczki. A jakoś... O nie, zginąłem. I nie mogę jej nawet jakoś inaczej przenieść.
Czekajcie, teraz nic nie zrobię. Zmieniamy. To jest tam u góry. Teraz tam jest więcej wody i teraz muszę doprowadzić tak, żeby było tak, jak jest teraz. A może nawet jeszcze inaczej. No ale spróbujmy. Przemieniamy. O, też prawda. Też było takie rozwiązanie. Myślicie, że to tak trzeba? Nawet o tą trochę wody. O, widzicie? Teraz jest dobrze. A nie, nie jest dobrze. Tak, chyba jest teraz okej. Teraz my wejdziemy troszkę pod wodę. Czemu ja o tym od razu nie pomyślałem? Nie mam pojęcia. O, o, zgnietliśmy larwy. O, i znowu teraz będzie pewnie znowu zombiak. Ten koleś mi zrzuci pewnie teraz jeszcze raz tą larwę. Mam go przeskoczyć? Aha, ja. Wiecie co? Wydaje mi się, że można to uniknąć. Ale skoro dali mi, żebym... Aha. A nie, tego się w takim razie nie da uniknąć. Teraz sobie musimy tu przyblokować chwilę. Nie wchodź! Czekamy, aż ten koleś nam coś tam przegryzie i będziemy... O! Teraz nam przegryza i zmieniamy kierunek. O, i teraz będziemy szli. Ciekawe, jak się zachowuje na drabinkach. Aha, na drabinkach normalnie. Wow. Tam nie dolecę. Nie ma szans. Trzeba znaleźć jakichś kolesiów, co mi zjedzą tą larwę. O nie. A teraz może beczułkę trzeba przenieść. Nie, no bo jak ją przeniosę tam na górę? Mi się wydaje, że tam ta rura, tak ten, tam jest tak specjalnie pod skosem. Oj, bateria mi się kończy w kamerze. Zostały mi 3 minuty.
Chyba nawet nie zdążę ten. No więc dobrze, widzicie? Tam rura, więc na tym zastopuję. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Przepraszam, że tak nie zauważyłem. Za 3 minuty mi się bateria wyłączy. To będzie takie chamskie pożegnanie. A więc subskrybujcie, klikajcie fajne, jak wam się podobało. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej serii. Zapraszajcie znajomych oraz zapraszam na oglądanie kolejnych przygód w Limbo z naszym małym bohaterem. Cześć!